Wiem, to czekaj. Zdrapałem sobie sety u nich. Ja jestem na plus z setami giga.
Opłacało się, opłacało się, co nie?
No.
Ja już streama wyłączę.
Dobrze, jest full.
Schowaj CDCK, masz CK postawionego.
Czekaj, bo posegreguję sobie sety. Patrz, ile ja mam setów z nich. Trzy sety mam z nich.
A Pekko chyba zabił, będzie miał fajny odcinek.
No. Ja mam sety level, ja se repam wszystko.
Nie ma tak repać w czymś, kuboidzie czegoś.
Ale to też do odcinka dawaj, nie? To jest kluczowe. Oj!
Pęko.
<laughs> Dobra, mam budki. Ja mam but... Te! Spodnie pro 3. Przejrzyj sety, bo oni mieli niepełne.
Nie! Gdzie on kopie?
Gdzie
Gdzie on
Weźcie, wpuśćcie mnie.
jesteś, Pekto?
kopie? Gdzie on kopie?
Pekto, gdzie jesteś?
Szynek, zrób tunel.
Gdzie?
Gdzie on kopie?
Nie wiem.
O.
Dawaj, tak, bij go! Ja biorę z niego itemy.
Napierdalaj.
Idź mi stąd. Dawaj, rzucaj itemy z niego.
Gdzie miał? Ej, tu typo kolejne! Ej, tu typo, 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 tu, tu, tu! Shiftuj, synek!
Chodź tu, chodź.
Kurwa, czekaj. O kurwa,
Panowie, studniarki <laughs> mu zniszczyłem.
ja się kopluję.
Ło! Ło, posypało się z niego. Biorę itemy.
Co się z niego wysypa? Ej, ja chcę seta z niego, bo ja nie posiadam.
Łap, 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 łap.
Czekaj, kurwa, ktoś musi na czatek. Gdzie jest ten set?
Szynek, wpuść mnie tam.
Nie wiem, wrzuciłem go, pek, ale to był jakiś prod jeden.
O, widzę.
Idę już. Wpuść.